Boisz się zmian? To nic takiego. Ja też boję się zmian. Każdy boi się zmian. Dlaczego? Dlatego, że zmiana jest czymś nowym. Jest tym, czego nie znamy i nie przeczuwamy. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie, jeśli coś zmienimy. No a ja nazywam się Dorota Kula i pomagam ludziom nie tylko w zdrowiu, ale również w zmianie swojego życia na lepsze. A więc jeśli Cię ten temat interesuje, to zalajkuj. Możesz też pisać komentarze, możesz dzielić się swoim doświadczeniem. Chętnie odpowiem na pytania, jeśli takie masz. No więc zaczynamy, bo dzisiaj w spotkaniu naszym zatytułowanym Trzy słowa mamy rozprawić się ze zmianą, a właściwie ze zmianą zupełnie świadomą. No i jeśli chodzi o trzy słowa dotyczące zmiany, właśnie takie, które przychodzą mi na myśl, to pierwsze słowo to świadomość. A jakie są kolejne dwa słowa? Obejrzyj do końca, a się przekonasz. Więc pierwsze słowo to świadomość, czyli świadomość tego, właściwie dwóch rzeczy. Świadomość tego, że niezależnie od tego, czy chcesz tej zmiany, czy nie chcesz, czy podejmiesz zmianę, czy też nie podejmiesz, to zmiana i tak nadejdzie. No bo wszystko się zmienia. Popatrz dookoła. Zmieniają się pory roku, <laughs> zmieniają się ludzie wokół nas, zmieniają się budynki i dzieje się to jakby niezależnie w ogóle od nas. My na to nie mamy żadnego wpływu, czy coś się zmienia, czy nic, bo i tak się zmienia. No więc jak sobie to uświadomisz, tak jak ja sobie kiedyś uświadomiłam, że tak naprawdę niepotrzebnie boimy się zmian, bo one i tak następują niezależnie od nas. I wtedy przyszło mi do głowy, że fajnie by było, żeby po prostu do zmiany podejść w taki sposób, że skoro ja nie mam na nią wpływu, to może i to, co się dzieje beze mnie, może nie do końca zaprowadzić mnie tam, gdzie bym chciała. Czyli jeżeli nic nie zrobię i nie spowoduję żadnej zmiany w sobie ani na zewnątrz, no to może to tak być, że wszystko się zmieni bez mojego udziału, a to niekoniecznie musi mi się podobać. Więc mając to na uwadze, wzięłam sobie na warsztat tą drugą opcję, a mianowicie świadomość tego, że mogę to zrobić w sposób celowy i świadomy. <laughs> No to jest takie trochę masło maślane, Masło maślane, które w zasadzie jak zmiana, którą ja w sobie mam, może powodować zmianę, prawda? I tak to właśnie jest, że jeżeli my coś zmieniamy w sobie, to zmienia się też obraz, czy zmienia się świat na zewnątrz, na zewnątrz nas, dookoła. No i jak to sobie uświadomimy, że mamy wpływ na to, co się dzieje ze mną, czyli mam też pośrednio wpływ na to, co dzieje się wokół mnie, czyli w świecie. To zmienia zupełnie perspektywę i postać rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że wtedy ja mogę sobie postawić pytanie, po co mi ta zmiana i do czego ta zmiana jest mi potrzebna. I na przykład mogę się zastanowić, co chciałabym zmienić w swoim życiu. I myślę, że Ty też możesz się nad tym zastanowić. Więc zastanów się, bo to jest drugie słowo właśnie a propos zmiany, czyli pierwsze to była świadomość, a drugie cel. Po co i na co mi ta zmiana? Czyli tak naprawdę dobrze jest się zastanowić, co bym chciała zmienić, dokąd mnie ma to zaprowadzić i wtedy wytyczyć sobie cel tej zmiany. I wytyczanie celów może odbywać się oczywiście na różne sposoby. Może być to w oparciu o moje potrzeby, czego ja potrzebuję, tak? Albo może być w oparciu o tym, o czym marzę, co ja bym chciała, żeby nastąpiło. Po prostu ten cel jest zależny od tego, co ja w danym momencie mam na myśli, co mnie doskwiera, co mnie boli. I jak ja się nad tym zastanowię i zastanowię się nad tym, czego potrzebuję, to mogę określić właśnie cel mojej zmiany. A więc nie tylko decyduję się na zmianę, ale jeszcze decyduję o tym, co ta zmiana ma spowodować w moim życiu, jakie ma przynieść mi korzyści. I to jest właśnie sedno tego wszystkiego, że jeżeli ja sobie uświadomię, że ja mogę w świadomy sposób, uświadomię w świadomy <laughs> sposób wpływać na moje życie, wytyczając sobie cele, wytyczając sobie jakby zmianę, kierunkując ją, bo ja mogę ją pokierować, prawda, w zależności od tego, jaki mam cel i co ja chcę osiągnąć i co w swoim życiu zmienić. To idąc tym tokiem myślenia za tą zmianą, zaczną podążać inne sfery mojego życia. No, ja tutaj mogę przytoczyć taki przykład, choćby mojego marzenia, które mam teraz. Więc przykładowo mam potrzebę, bo taka potrzeba się w moim życiu zrodziła, żeby nauczyć się języka angielskiego w stopniu takim komunikatywnym. No i teraz ta potrzeba, jeśli ja osiągnę ten cel, jeśli do końca następnego roku nauczę się tego angielskiego w sposób komunikatywny, to z automatu w moim życiu zmienią się pewne aspekty, czyli otworzę się już na inne możliwości. Będę mogła swobodnie rozmawiać po angielsku, a więc będę mogła zawierać nowe znajomości albo po prostu nawet interesy robić, jakieś, no nie wiem, biznesy rozkręcać. Będę mogła czytać książki w tym języku, a być może zwiedzać świat bez takich ograniczeń językowych. Więc każda zmiana, nawet najmniejsza, powoduje w naszym życiu właściwie zmianę kierunku. Nie tylko zmianę tego jednego aspektu, ale za tym idzie cały ciąg zmian. A jeżeli za tym podąża cały ciąg zmian, to świat wokół mnie też się zmienia. Zmieniają się ludzie, zmieniają się stosunki między ludźmi, no i wiele różnych rzeczy za tym po prostu podąża i idzie. No i to jest takie dwa słowa, czyli świadomość, cel, no i oczywiście jeszcze jest trzecie słowo i to słowo trzecie to działanie. Działanie, no bo nie wystarczy tylko wytyczyć sobie cel, nie wystarczy tylko określić, co ja bym chciała zmienić, czy w jakim kierunku chciałabym podążać, ale ja jeszcze muszę zacząć podążać. Czyli nie wystarczy tylko wytyczyć sobie celów i kierunek zmiany, ale muszę jeszcze do tych zmian doprowadzić. Czyli oczywiście nie da się tego zrobić naraz, od razu wszystkiego zmienić. Po prostu trzeba to robić krok po kroku, małymi krokami, podążać w kierunku właśnie tego celu, który sobie wytyczam i wtedy ta zmiana następuje. Ona nie następuje tak nagle, chociaż są takie zmiany, które nagle, bo jak pójdę do fryzjera i zetnę włosy z długich na krótkie, no to to jest taka nagła, raptowna zmiana, ale większość zmian, które my tworzymy, wytwarzamy w swoim otoczeniu, następuje powoli. I teraz chciałabym nawiązać do tego, co napisałam w poprzednich postach. Jeżeli nie znasz tych postów, to zerknij sobie poniżej. Tam napisałam właśnie też post o zmianie, o tym, jak ja się zmieniłam. I tam widzisz tą zmianę na przestrzeni 20 lat. To nie jest kwestia jednego dnia, miesiąca, czy tygodnia, czy roku, tylko to jest na przestrzeni kilku lat, a nawet 20 dokładnie. <laughs> Więc no, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że te działania, które my włączamy, one będą postępowały powoli. To nie jest nigdy tak, że raptownie. Tak jak mówię, no są zmiany, które są raptowne, ale większość z nich jest właśnie takim powolnym procesem. Dlatego myślę, tym bardziej nie powinniśmy się bać zmian, ponieważ zawsze w tej zmianie też możemy dokonać jakiejś korekty, jakiejś zmiany. Więc jakby ten proces jest na tyle powolny, że my możemy zawsze zrobić korektę naszego planu czy naszego działania, a w ostateczności, jeśli już naprawdę nie będzie wyjścia, zawsze możemy wrócić do początku, chociaż uważam, że nigdy się to nie udaje. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, kiedy podejmujemy jakieś kroki ku zmianie, to i tak coś w nas się zmienia, więc jeśli wrócimy, to nigdy nie wrócimy już tacy sami. Będziemy już inni i ta nasza zmiana też będzie inna, to nasze życie będzie inne. A więc reasumując, podsumowując właściwie ten mój wywód, tu patrzę na czat, ale nie widzę Waszych komentarzy, więc no nie mam się na razie do czego odnieść. Niemniej jednak możecie zadawać pytania, nawet jeśli oglądacie później ten live, to też możecie zadać pytanie, możecie się podzielić komentarzem. Ja na pewno odniosę się do tego po live'ie. No i tak podsumowując, chciałam Wam powiedzieć, chciałam Ci powiedzieć, że świadoma zmiana przede wszystkim zaczyna się od uświadomienia sobie, że niezależnie od tego, czy coś zrobię, czy nie zrobię, to jednak ona postępuje, ona przychodzi, wszystko się zmienia. I mogę mieć wpływ tylko wtedy, kiedy podejmę decyzję. Decyzję o tym, że świadomie będę wpływać na swoje życie, a więc ta moja zmiana będzie zupełnie świadoma, czyli ja decyduję się na to, że biorę udział w tym całym świecie, w tej całej zmianie poprzez zmianę swojego życia. Tak to jest. Chcesz zacząć zmieniać świat, no to zacznij od siebie. I właśnie ta zmiana musi zacząć się od ciebie, a więc musi nastąpić w tobie. Czyli ta świadomość tej zmiany, tej konieczności zmiany, tego, inaczej mówiąc, konieczności udziału w tej zmianie twojej osoby jest konieczna. No i świadomość tego, że dzięki temu ty możesz wpływać na swoje życie. Właśnie dzięki temu, że się zmieniasz, że coś zmieniasz, że bierzesz odpowiedzialność za tą zmianę. No i Podsumowując, od tej świadomości przechodzimy do celu, czyli wyznaczamy sobie cel zmiany, wyznaczamy sobie, w którym kierunku ta zmiana ma zmierzać, podążać. No i na koniec oczywiście trzeba ruszyć tyłek. <laughs> Trzeba po prostu się wziąć za realizację później tych planów. Oczywiście ja tutaj tego tematu jakby planowania czy realizacji tych planów nie będę tutaj poruszać, rozwijać. Być może zajmę się innym razem właśnie tym tematem. Natomiast chciałam w tym live'ie Ci tylko uświadomić to, że niepotrzebnie boimy się tych zmian. Zupełnie niepotrzebnie, bo one są korzystne, a można do nich podejść właśnie w taki sposób, że ja świadomie postanawiam coś zmienić, świadomie przyczyniam się do tej zmiany i w związku z tym mam wpływ na to, jak ona będzie przebiegała, ta zmiana. I mogę na tyle nią pokierować, że dojdę do celu, który sobie sama wytyczyłam. Napiszcie, czy Was to przekonuje, czy podobało Wam się i czy była jakaś wartość, czy coś dla siebie zabraliście z tego live'a. A jeśli, to napiszcie mi, co dla siebie zabraliście z tego live'a. No i ja dzisiaj już dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam za tydzień znowu na 19:03. Zajmiemy się innym tematem, a może ktoś z Was chciałby, żeby zająć się konkretnie jakimś tematem, to też możecie mi napisać w komentarzu lub prywatnie, czym chcielibyście, żebym się zajęła i o czym powiedziała te trzy słowa. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem za tydzień o godzinie 19:03.